Znaczy mi się skrzynki otworzyły, więc chodzi raczej. Jeszcze poczekamy sobie na widzów do tej dziesiątej. Dobra, widzowie, jest dziesiąta. Witam wszystkich na live'ie. Na początku live'a chcę przejść parę poziomów Geometry Dash. Zacznijmy od Stereo Madness, bo chcę wszystkie poziomy przejść na live'ach, więc no. Zaczynam sobie od najprostszego poziomu w grze Stereo Madness. I chcę zdobyć minimum dwie monetki. Czy mi się to uda? Nie mam pojęcia. A i w ogóle sobie statek przed chwilą kupiłem, przed live'em. Napiszcie w komentarzach, jak oceniacie. Jeśli w ogóle ktoś na live jest. Okej, wlatujemy tutaj. Um, skaczemy. Tą monetę już zdobyłem. Teraz lecimy po drugą. Trzecią chyba nie dam rady zdobyć, ale nie wiem. Pewnie się wywalę, więc nie będę po nią ryzykował. Może kiedy, na innym live'ie. Skaczemy. A i tu jest druga monetka, której nie zebrałem. Pierwszy raz ją zebrałem na tym koncie. I chyba już będzie git. No, powinno już być git. Tak coś sądzę.
O, to prawie się wywaliłem, ale nie jest git, jest git. Level complete. Dobra, druga monetka zdobyta. Idziemy teraz na back on track. To jest poziom drugi, najprostszy, ale jakiś tam jest, <laughs> hehehe. Ja w sumie nawet nie pamiętam, gdzie są te monety na tym poziomie, ale wiem, że są. <laughs> O, tu jest, dobra. Mamy pierwszą monetkę. Tu jest druga, którą zdobyłem, ale mogę jeszcze raz ją zdobyć. Do góry. O, tutaj trzeba uważać ładnie. Nie wiem, gdzie jest trzecia moneta. Ale wiem, że jej nie zdobyłem nigdy. Bo w sumie nie wiem, gdzie ona jest, to jak miałem ją zdobyć? Aha, tu na dole je. Ajajaj, skułem się, pierwsze skucie. Drugie, bo patrzyłem, czy ktoś coś na czacie napisał, ale nic nie było. Aj, nie zdobyłem! Nie! Dobra, skuję się. Ja muszę zdobyć tą monetę, zapomniałem totalnie o niej. Let's go. <laughs> Oż ty. <laughs> Co jest ze mną? Ej, widzowie, piszcie w komentarzach poziomy, na których wasze poziomy, jakiś live, jak w ogóle jakiś macie, co wątpię trochę, ale może macie jakiś poziom, więc jak macie, to piszcie w komentarzach ID. Ja jak zobaczę, to zagram. O, prawie zginąłem. <laughs> O nie! Nie, nie! Ja muszę pamiętać o tej beznadziejnej monecie.
To będzie chyba ta próba. O! <laughs> Okej, mamy tą monetę. Mam nadzieję, że to płynnie na live wychodzi. I gdzieś tu jest druga moneta. Trzecia. Nie wiem, czy ją zdobędę. Dobra, mamy to! Teraz przejść. <laughs> Uwaga, widzowie. Nie! Skoczyłem! Ojeju. O, oto jest live. <laughs> O nie. Jeju, nie umiem grać w tą grę. No, bo ja się pokazuje, że laguję, ale tak było na odcinku na przykład. I nie lagowało, więc mam nadzieję, że nie laguje. Jak laguje, to napiszcie w komentarzach, znaczy na żywo, na czacie. Bo no właśnie nie wiem, czy to laguje, czy nie. Nie mam, mam odpalonego OBS-a, ale nie mam odpalonego live'a. A! <laughs> Zapisu nie będzie z tego live'a. Ale, więc, ale będzie ten. Będzie pierwsza gierka za to w Fortnite na nowy sezon. Ojeju, ja tu Fortnite'a muszę zacząć pobierać, bo ojeju. Dobra, widzowie, ja szybko podłączę, jeju. Ja szybko zacznę aktualizować Fortnite'a, odrzuć. Brak połączenia ze serwerem. A to Fortnite istnieje, czy ja go muszę aktualizować? A ja już chyba wiem, dlaczego internetu nie było. <laughs> Ojeju, to chyba elementy Fortnite uruchomienie się nie powiodło, przeszukał nie wiadomo, kod błędu. Jaki to jest kod błędu?
Epic Games. Ho, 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 ho. Że nie posiadać wersji gry. Aha. Czyli muszę zaktualizować Fortnite'a, chociaż nie mogę zaktualizować Fortnite'a. Bardzo dużo sensu. Odinstaluj. Tak. Zainstaluj. Zainstaluj. Nie zdziwię się, jak będzie lagować live'a. Teraz się nie zdziwię, jak będzie lagować live'a. Tylko się upewnię, że instaluję. A to nie tak długo będzie się instalowało w sumie. Dobra. No to co, lecimy. Lecimy dalej z tym. Jej, teraz nie umiem grać w tę grę. <laughs> Odpaliłem tylko tego Fortnite, żeby się pobierał. Nerwy podskoczyły troszeczkę, że wow, nowy sezon po tym beznadziejnym sezonie. Wow! I już nie umiem grać w tę grę. <laughs> A nie mogę zrobić, że... Mm. Nie mogę. Nie, nie mogę. Nie umiem już grać w tę grę. Help me, guy. <laughs> Mogę zrobić tak, że na przykład środkowy ten launchpad, o ten tutaj, ten środkowy, to oni mogli zrobić tak, że to byłoby niewidzialne i tam by była monetka, ale im się nie chciało. <laughs> Ja. Nie! Ta monetka beznadziejna. Widziałem mema ostatnio, że co jeśli zapomnę monetki? Gość na jakimś tam levelu, nie pamiętam jakim, przeleża przez monetkę, nie wziął jej, to on się cofa, bierze ją i jedzie dalej. <laughs> Chciałbym tak, chciałbym, żeby tak to działało.
Tyryrym, pem, perem, pem. No nie! <laughs> Czemu? W ogóle ktoś jest na tym live? Czy ja mogę nic nie mówić? Nie, internet jest git. Zgubione klatki 0%. Okej. Ja już to na pamięć pamiętam. Aha, fajnie. Crash tester. <laughs> Mega, mega mi było naprawdę. <laughs> Nie, nie, nie umiem już grać w tą grę. To nie gra AI czy coś, ale ja już grać nie umiem w tą grę. Perem, pem, pererem, pereren, ten, tuden, ten, tun, tun, tururun, tun, turun, tun, tururun, turutun, tun, tuden, tun, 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 tururun, tun, turun, tun, turudun, turutun, tun, turun. Ała, bolało, bardzo bolało. Widzowie, poczekajcie, bo muszę coś załatwić. Nie! Nie chciałem tego odpalić. W sumie według pewnie ich <laughs> ludzi by się przydało, żebym to odpalił. <laughs> Połowa moich śmierci jest przez to, że nie zebrałem monetki. <laughs> To jest śmieszne trochę. Nie! Dobra. Trudno już z tą monetką. Nie mogę już zapamiętać, że ona tam jest. Niu, i teraz do góry i w dół.
Udało się. Teraz, Mati, pamiętaj, że tu jest blisko monetka ostatnio, którą pasowałoby zebrać. Nie, wywaliłem się! Masakra. Nie, nie, znowu zapomniałem. <sighs> Może dzisiaj nie będzie tego trudnego mega poziomu. Nie pamiętam, jaką oni mieli. One miały ten trudność. Ciekawe, że jakbym przeleciał, to samolotem sobie normalnie latał. Dobra, mamy tą monetę. Chociaż jedna moneta jest. Zobaczymy, czy w ogóle. Nie! Wywaliłem się w tym samym miejscu. Ała. Ała. Ciekawe, kiedy będą odpalone serwery w Fortnite. Widzowie. W sumie nikogo nie ma na tym live'ie. <laughs> Pozdro. W sumie będzie zapis live'a, bo w sumie wy to widzicie pewnie, jak jest zapis live'a. Ale ja robię jednak zapis live'a. Ten live będzie trwał do 12, a 18 kolejny live. Dlaczego? Bo będę chciał zagrać w gierkę w Fortnite. Jakiegoś rankedzika czy coś. Nie! Nie mogę. Aj, <laughs> ja nie mogę.
Czy mi się chce? <laughs> Czy mi się chce ten poziom? Nie, nie chce mi się tego poziomu. Zrobiłem, to już wystarczy mi. <laughs> Ja nie mogę, ja nawet kliknąć drugi raz nie umiem. Tego poziomu nie zrobiłem w sumie. Dlaczego? Nie mam pojęcia. Dun, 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 dun. Mm. Okej, tutaj nie można kliknąć, bo się zabijemy. Tylko ja nie mam pojęcia, gdzie to są monety totalnie. Wiem, gdzie jest jedna, ale tak to nie wiem nic. Tu jest jedna. Jeszcze nie zginąłem, co jest. Pam, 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 pam. Ja nie wiem, gdzie tu. Gdzieś tu jest. Aha! Aha! Ciekawe. Nie, nie! Czemu ja tam skoczyłem? Dobra, nie widzę. Nie chcę mi się już grać w Geometry Dasha. Wchodzimy tu, create, new. Jak nazywamy poziom? Nie wiem. B O U N S. Bounce. Create. No to tak, gdzie jest początek? Początek damy. Start. Area stop. Area, area, area. Ja chcę wiedzieć, gdzie jest początek. Okej, początek jest tu. To sobie wezmę. W sumie bym sobie odpalił bardzo.
Bardzo fajny tryb bym sobie odpalił. Two player mode? Da się grać w dwójkę w Geometry Dasha? Co? U, wszystko mam włączone. Dobra. Nie pamiętam, co było czym, to było co. Okej, to tego nie chcemy.